Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
To musiało być wielkie święto. Wielu chorych, na których Jezus kładł ręce i uzdrawiał ich. Wychodzące z opętanych złe duchy. Czy mogło nieszczęśliwych ludzi spotkać coś lepszego? I choć Jezus odchodzi, by głosić Ewangelię także innym miastom, przecież zdrowie i nadzieja, że Bóg chce szczęścia człowieka, pozostały. Minęły wieki. Jezus, jak wierzymy, ciągle jest z nami. Cudów jakby trochę mniej, ale nadzieja ta sama. Bóg ciągle chce dla nas dobrze. Bóg ciągle chce dla nas wiecznego szczęścia. Choćby nie wiadomo, jak ciemna była dolina, którą przychodzi nam iść przez życie, kresem tej wędrówki jest niebo. To tylko nadzieja, ale robi się od niej trochę jaśniej, prawda?